Dziewczyny, długo będę czekał.
Maskotko, dzisiaj nie będzie treningu. Jestem tutaj tylko ja i Nat. Kitty i Mary są chore. Diana, ciągle nie mogę zrozumieć, jak Ice mógł ze mną zerwać i zamienić mnie na tą pizzę. Nat, uspokój się. Może robi to celowo, żeby cię rozzłościć albo się zemścić. Jeżeli robi to celowo, żeby mnie rozzłościć, to radzi sobie świetnie.
Hej, Ice!
Nat, nie zwracaj na nich uwagi. Ice, dokąd dzisiaj idziemy?
Po szkole zamknę kawiarnię i obejrzymy Titanica.
Jesteś taki fajny, to mój ulubiony film.
Kupiłem bilety do strefy V I P, nigdy tam nie byłem.
Nat, udawaj, że ich nie widzisz, po prostu ich ignoruj. Jak mam to zrobić, Diano? Posłuchaj, Nat, to najlepszy czas w naszym życiu. Jesteśmy nastolatkami. Nie płaczmy z powodu niektórych facetów. Nie, nie płaczmy, ale wstałabym i uderzyłabym pizzę.
Właśnie, a jaki popcorn lubisz najbardziej?
Solony karmel.
O, to też mój ulubiony, nienawidzę tego serowego.
No nie. Nat, uspokój się, jesteśmy nastolatkami i nie będziemy płakać przez facetów. Diana, ty nie rozumiesz. Ice mówił mi inne rzeczy. Jego ulubionym popcornem był serowy, tak jak moim.
A rozumiem, chora. Dziewczyny, właśnie rozmawiałem z Mary i ona wcale nie jest chora. Była masa szumu, wydaje się, że jest gdzieś w sklepie.
No dobrze, jutro Mary przyjdzie do szkoły i ja z nią porozmawiam. Diana, co mam zrobić z Ice'em? Nat, nic. Po prostu ciesz się życiem nastolatki. Dobra, nigdy więcej Ice'a i jego kwaśnego latte. Chyba jest zazdrosna.
Nie obchodzi mnie to. Chodź do kawiarni, zrobię ci latę. Halo dziewczyny, czekajcie, co robimy?
I co, nauczycielu Mike?
I co, nauczycielu Mike?
Tak, nauczycielu Mike, jestem przyjęta do szkoły?
Mija, jak chcesz, żebym cię przyjął, musisz najpierw napisać parę testów. A z wami, dziewczyny, mam do pogadania.
Nie no, jaki test? A może bez testu? Nauczycielu Mike, weź się pospiesz. Niedługo będzie przerwa, a to mój prywatny czas. Tak, Laila chce iść do kawiarni spotkać się z Ryanem.
Nie, Mija, bez testu się nie da. Dziewczyny, a waszym zadaniem jest opiekowanie się Miją, jak do nas dołączy.
Ja? Z nimi? Nauczycielu Mike, to już lepiej być z cheerleaderkami.
Nie, Laila to jest moja prawa ręka, będziecie pilnować.
Powodzenia, Laila. Jestem bardzo szczęśliwa. Dobrze, nauczycielu Majku, czy to wszystko? Możemy iść?
Tak, dziewczyny, jesteście wolne. Proszę, Mija, na stronie trzeciej jest sześć pytań. Pisz.
Powodzenia, Mia.
Powodzenia, Mia!
Mam nadzieję, że sobie poradzisz. Ale mam szczęście. Teraz też będę szczurem.
Mija, bądź ciszej, przygotowuję się do lekcji.
Ktoś widział Ice'a? Chce gorącą czekoladę. Będzie za dwie minuty.
Zapomniałeś sprawdzić grafik kawiarni?
Kev, co robimy dziś wieczorem?
No...
Nic, Kev spędza ze mną cały dzień. Nie ma sałaty, będziemy grać na konsoli.
Tak, na konsoli.
Kev.
Patryk, ty zacząłeś ten zakład.
Browiasty może nie, Gigi będzie w szoku.
Czemu w szoku jesteśmy nastolatkami? Pocałuję Gigi w usta.
Co, Patryk?
Gigi potem ci wyjaśnię.
Nie ma co tłumaczyć.
Ej, browiasty, nie tak długo.
Cześć wszystkim! Ice, dwie czekolady. Ice'a tu nie ma.
Ice'a tu nie ma. Wiecie, jak długo czekam na czekoladę?
Na pewno całuję pizzę w toalecie. Nat, ustaliłyśmy coś bez marudzenia. Dobrze, Diana, napijmy się zielonej herbaty i chodźmy stąd. Kev, a co z Dimą? Nadal jest uzależniony od Diany?
Przesuń się, nie widzę.
A, sałaty nie ma, to Dima znowu poczuje coś do Diany.
Dima, nie biegaj za Dianą, jak zielona się dowie, będziesz miał problemy.
Karina, widzisz, żebym biegał? Nie biegam, tylko siedzę. Hej wszystkim, zamawiajcie co chcecie, już jestem.
Ice, chciałabym...
No proszę bardzo, czekam piętnaście minut na gorącą czekoladę, piętnaście minut! Na pewno nie dostaniesz napiwka. Nie krzycz na mnie, nie zrobię ci gorącej czekolady.
Ice, dla mnie latte.
A żeby ci ta rurka do czekolady pękła i żeby wszystko się tu rozlała ta czekolada.
Yy, yy, a co to było?
Zepsułeś mi dzwonek? Chodź tutaj!
O wow, Ryan pokazał swój charakter. Ice na to zasłużył. Niech teraz naprawi dzwonek.
Kawiarnia dzisiaj nie będzie działać, podziękujcie Ryanowi.
Potrzebujesz pomocy?
Nie, poradzę sobie sam.
Jana, zobacz, on na mnie czekał. Leila, nie sądzę, on nawet na ciebie nie patrzy. Jana, mówię ci, czeka na mnie. Ryan, cześć! Cześć, Ryan.
Dziewczyny, nie jestem w nastroju. Jutro porozmawiamy o sukience, Laila.
Laila, chodźmy. Jana, nie! Ryan, nie chodzi o sukienkę. Wiesz, zastanawiałam się i rozmawiamy ze sobą, ale nigdzie nie wychodzimy. Chodźmy gdzieś razem.
Nie, Laila, nie mam nastroju, żeby gdziekolwiek dzisiaj wychodzić.
Ryan, chodźmy na spacer. Nastrój ci się poprawi. Wypijesz gorącą czekoladę.
Nienawidzę gorącej czekolady!
Laila, chyba powinnyśmy iść. Ryan, do zobaczenia jutro. Jana? Laila? Chodźmy.
Co, jesteście gotowi, chłopaki?
Dzisiaj jest bardzo trudny trening, Smajlik.
Jestem gotowy, Smajlik, zaczynamy! To zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Raz, raz, trenujemy.
Żaby, wyjdźcie z siłowni!
Tak, trenujemy, po co tu jesteście?
A z nami nie chcecie zagrać?
Z wami zagrać?
Tak, trzy na trzy.
Żartujecie sobie? Nowa drużyna koszykówki jest w szkole?
Żaby, nawet nie próbujcie, nie macie szans. Nawet najmniejszych. Blondi, oddaj mi piłkę. Chłopaki, ona mi nie chce dać piłki.
Mamy szansę. To co, gramy? Czy się boicie?
Rzucę za trzy.
Ona potrafi.
Smajlik, one nie odpuszczą.
Dobra, niech porzucają sobie parę razy.
Dobra, żaby, zaczynajcie.
Chłopaki, naprawdę chcecie z nimi grać?
Tak, Timur, zagrajmy. No to co, gramy?
Wow.
My, my też potrafimy.
Smajlik, a co jak one naprawdę umieją grać w koszykówkę?
Nie wiem, może ćwiczą po nocach. No dobra, dziewczyny, rzuciłyście do kosza. No i teraz możecie iść.
Timur, a może pójdziemy dzisiaj na spacer?
Spotykam się z Kitty.
Max, twoja Mary nie chodzi do szkoły, chyba zerwaliście.
Nie, nie zerwałem z Mary, po prostu jest chora.
No dobra, żaby porzucałyście piłką, możecie iść. Musimy ćwiczyć. A jak przyjdą cheerleaderki, to będą problemy.
A ty, Smile, jakie masz plany na wieczór?
Mam w planach to, że pójdę z Dianą do kina. Idźcie stąd.
Jesteś niegrzeczny, chociaż twoje włosy są takie piękne jak moje.
Dziewczyny, czas, żebyście poszły. Trener cheerleaderek na was czeka.
Nie no, jak to tak? Przyszły i popsuły nam trening.
Max, to, że żaby tu przyszły, nie znaczy, że trening jest odwołany. Wstawaj. Gotowy? Raz, dwa, trzy.
Uhu! Nat, no jak? Tak po prostu, Diana. Patrz i ucz się. Dobra, teraz ci pokażę. No i ostatni!
Dziewczyny, no chodźcie potrenować chociaż troszeczkę. Po co wymyłem kostium na próżno?
Maskotko, dzisiaj nie będzie treningu. Diana, Diana, nie! Laila, sądzę, że to zły pomysł. Nie, Jana, to pomoże mi się zbliżyć do Ryana. Laila, fajna metoda. Wysyłasz przyjaciółkę do faceta, który ci się podoba. Tak, Jana, dowiesz się, co lubi Ryan, a czego nie. Jakie babeczki lubi, czekoladowe czy waniliowe? To pomoże mi szybciej rozwinąć naszą relację. Laila, podeszłyśmy do niego. Widziałaś go? Wygonił nas. Jana, ja cię znam. On się ciebie nie pozbędzie. Dzięki, przyjaciółko. Laila, jesteś mi coś winna. Jana, poczekam na ciebie w toalecie.
Jak mnie będziecie ignorować, to ja pójdę sam trenować.
Maskotko, czego nie rozumiesz? Nie mamy dwóch cheerleaderek. Nie możemy mieć treningu, jeżeli wszystkich nie ma. Maskotko, mi też brakuje treningu, ale jutro będziemy ciężko trenować. No dawaj, Diana!
Dobra, zobaczymy jutro. Zespół króliczków ma ostatnio ciężki okres. Ich problemy wpływają na treningi.
Dima, może nie powinieneś.
Kev, mam szansę. Zielonej nie ma dzisiaj w szkole.
Diana! Cześć, futboliści. Też przyszliście zagrać w piłkarzyki?
Dima znowu cię odrzuci.
Cicho, Kev. Diana, możemy zagrać?
Uuu. Hmm, Dima, co się dzieje? Zielonej nie ma dziś w szkole, więc wyznajesz mi miłość?
Nie, Diana, nie wyznaję. I tak oboje wiemy, co czujemy.
Uuu, Diana, Smajlik nie będzie zadowolony. Dima, uspokój się. Ja mam chłopaka, a ty dziewczynę. Jak chcesz, możemy być przyjaciółmi, albo możemy grać w piłkarzyki. Tylko jeszcze muszę strzelić dwa gole nad, prawda?
Diana, zagrajmy o pocałunek.
Ehem, Dima, chcesz, żebym cię pocałowała?
Czemu nie? Odważysz się?
Dima, ty mnie podrywasz? Dobra, Diana, ja idę. Zagramy później. Powodzenia. Nat, nigdzie się nie wybierasz.
To co, Diana, gramy o pocałunek?
Nie, Dima, nie będę się z tobą całować.
Dobra, to od razu mnie pocałuj.
Tak po prostu. Dima, jak chcesz, żebym cię pocałowała, to zagrajmy w prawda albo wyzwanie. Kev, kiedy Dima postanowił ponownie biegać za Dianą?
Mówiłem mu, że nie ma szans. Diana jest ze Smajlikiem, a do tego sałata.
Tak, Kev, jestem w szoku, a Diana z nim flirtuje.
Wydaje mi się, że robi to celowo.
Prawda czy wyzwanie, tak? Zgoda.
Hmm, dobrze, Dima. To co wybierasz, prawda czy wyzwanie?
Prawda.
Dobrze, Dima, opowiedz mi o swoim najbardziej ekstremalnym pocałunku.
Najbardziej ekstremalny był tutaj w szkole, w toalecie, pamiętasz?
Uuu, Dima. Diana, on rozmawia z tobą o waszym pocałunku.
Dobra, Diana, teraz twoja kolej. Prawda czy wyzwanie?
Nat, rozumiem. Wyzwanie, Dima, wybieram wyzwanie.
To chodźmy do tej toalety i powtórzmy ten ekstremalny pocałunek.
Diana, masz kłopoty. Dima, co to znaczy? Muszę cię pocałować, a jeżeli tego nie zrobię, i tak będę musiała cię pocałować?
To były twoje warunki i twoja gra, Diana.
Dobrze, Dima, chodźmy. Ja się nigdy nie poddaję. Co? Diana! Nat, Smile się nie dowie, a ja nie zamierzam się poddawać. Chodźmy.
No ładnie, wydaje mi się, że Diana też coś czuje do Dimy.
Nie martw się, Ice. To nastolatki, czasami są z nimi problemy.
Czasami ciągle są z nimi problemy. Kupowanie na kredyt albo psują naczynia.
Nie martw się, dziś wieczorem idziemy do kina i będzie dobrze. Ryan, jaki jest twój ulubiony kolor?
Czarne.
Hmm, rozumiem. A jakie babeczki wolisz? Czekoladowe czy waniliowe?
Z czarną czekoladą.
Hmm, rozumiem. A ulubiony film?
Czarny ekran.
Eee, chyba Laila powinna poszukać innego chłopaka.
Co mówiłaś?
E, nic, nic, nic. Tylko pytałam. Widzieliście to? Czyli Smajlik znowu jest singlem? Nie wiem, ale to dziwne.
Z Dimy jest taki machloj. Mieliśmy grać na konsoli, a on takie rzeczy wyrabia.
Kev, Diana nie jest dużo mądrzejsza od Dimy, zasugerowała grę w prawdę lub wyzwanie.
Nie rozumiem, czy między nimi iskrzy?
Kev, jak to iskrzy? U Diany i Smajla wszystko w porządku. No nie, ciągle myślę o Ajsie. Dima, umówmy się, że ja cię pocałuję, a ty nie będziesz chodzić po szkole i rozpowiadać, że mamy jakąś relację. Nic z tych rzeczy. To był tylko zakład.
Dobra, najpierw mnie pocałuj, Diana.
Oby Smile się nie dowiedział.
Hej wszystkim! Widział ktoś może Dianę?
Cześć, koszykarze!
Cześć, koszykarze!
Hej, Ice, zrób nam pizzę. Kawiarnia nie działa.
Podziękujcie temu glamour.
No dobra, ktoś widział Dianę?
Ryan, co zrobiłeś? Czemu kawiarnia nie działa?
No to teraz dylaj do sklepu po bułki i mleko dla nas.
<clears throat> A Diana spotyka się z futbolistą.
Blondi, nie wiemy, czy to prawda.
To prawda, spotyka się z futbolistą. Teraz całują się w toalecie.
Co?
Smile.
Spokojnie.
To nie moja sprawa, ale Diana i Dima weszli do toalety. Kev i Nat na nich czekają. Żaby.
No co, chciał pocałunek, ma pocałunek.
To był najbardziej ekstremalny pocałunek w moim życiu, Diana.
Cześć, Smile.
Co to było, Diana? Wracasz do Dimy? Znowu się obudziło uczucie między wami, tak?
Spokojnie.
Smile, Smile, spokojnie. To była tylko gra w prawdę czy wyzwanie?
Potwierdzam.
Pocałowaliśmy się i co z tego?
E, Smile, to była tylko gra w prawdę czy wyzwanie. Nie mogłam się poddać. Wiesz, cheerleaderki nigdy się nie poddają.
Dobra, Diana, to całuj sobie go dalej.
O nie, Diana, co ty zrobiłaś?
Gratulacje, Dima. Smajlik się ciebie boi.
Ech, Dima, co ty zrobiłeś tym pocałunkiem? Kiedy Zielona przyjdzie do szkoły, wszystko jej powiem.
Nie obchodzi mnie to, Diana, kocham tylko ciebie.
Dima, a ja cię nie kocham, mam chłopaka, Smila.
Diana, będziemy razem. Smajlik powiedział ci przecież, że to koniec.
A niech to Nat, co mam teraz zrobić? Nie wiem, Diana, ale wygląda na to, że nie masz już chłopaka. No nie, Nat, musimy to jakoś naprawić. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Trzymajcie kciuki, żebym pogodziła się ze Smilem. A ja z Ice'em. Do zobaczenia. Pa, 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 pa.